Nam się wydaje, że jak doświadczamy straty i żałoby, to już to zabiera wszystkie inne odczucia, że możemy przeżywać tylko jedno. Ale my mamy dużą pojemność jako ludzie. My możemy jednocześnie doświadczać żałoby i radości. Naprawdę to może iść w parze. <laughs> To nie wyklucza się. Tylko że to często nam się w głowie nie mieści. Mamy bardzo sztywne koncepcje na temat tego i dosłownie te schematy, w jakich jesteśmy społecznie, one nam bardzo szkodzą, bo one nas wrzucają w pewne role. I jest bardzo mocno społecznie naznaczone to, że wdowa ma być smutna, wdowa ma cierpieć. To jest bardzo stary program, który się ciągnie.
A miałeś taki moment, że kiedy nastąpił ten koniec, koniec, ty też chciałaś pójść na tę drugą stronę?
Nie. Nigdy takiego uczucia nie miałam. To jest to, ja mam bardzo silną wolę życia. Nie, to nie miałam ani przez moment takiego poczucia. Miałam poczucie, że to jest wielka strata, jakby mi serce pękło, ale nie miałam nigdy takiej myśli.